Czcigodny księże proboszczu, który tak pięknie mnie tu przywitałeś i my, moi drodzy, w tym przepięknym kościele, a dzisiejsza aura też cudna w pogodzie swojej świadczy, że jakoś specjalną łaską nas Bóg tu dzisiaj obdarza. Kochani moi, chciałem dzisiaj powiedzieć o jednym słowie i o jednym człowieku, dla którego specjalnie zaprosił mnie ksiądz proboszcz dzisiaj tutaj. Jakież to słowo? No, słyszeliśmy je dzisiaj. Służba. Zdaje się, no cóż, służba. Ale świat byłby nienormalny, gdybyśmy tego słowa dobrze nie zrozumieli. Pan Jezus dzisiaj do apostołów i mówi tak bardzo wyraźnie, jak się pomylili, to byli zwyczajni ludzie, my ich mamy tutaj apostołów świętych w aureoli, namalowanych, no takie postacie bardzo ascetyczne, ale to byli zwykli ludzie, tak, no jak my tu wszyscy dookoła. I mieli swoje pragnienia. I słyszymy dzisiaj, jak się, to byli dwaj bracia, stanęli koło Pana Jezusa i mówią: Panie, tak zrób, żebyśmy, no tak jak to my w życiu, żeby nam dobrze było. Tu będzie brat mój po prawej stronie, ja będę po lewej stronie i dopiero będziemy światem rządzić. No. Pan Jezus nie boi się ludzkich ambicji i wcale je nie potępia. Mamy być ambitni. Czyńcie se ziemię poddaną. To był rozkaz. I róbcie to dobrze. Tylko w jaki sposób? A tego oni nie rozumieli, nie dojrzewali do tego. On, Syn Boży, Bóg, przyszedł, no właśnie, żeby rządzić, żeby dźwignąć wszystkich do nieba. Ciebie, mnie, każdego. Oni chcieli tylko tego blasku ludzkiego. A Pan Jezus mówi, kto będzie służył, ten jest wielki. To jest największa ambicja, służba. Świat byłby nienormalny, a jest. Wiemy, że trochę jest nienormalny. No bo jak wytłumaczyć wojnę na wschodzie? Wielki kraj, największy w Europie, to jest chyba na świecie nawet. I jeszcze chcą, i jeszcze chcą, i jeszcze chcą.
Maleńkie kraje, jak tam Liechtenstein, Luksemburg czy inne, Watykan, nie kłócą się nawet o hektar gruntu. Nie walczą, no, pokora ich, no są słabsi oczywiście, ale tu potęga, pycha ludzka rozbudowana tą potęgą, jeszcze dajcie mi, jeszcze, jeszcze. Wiecie, jak to jest. Największe przestępstwa bogaci popełniają, nie biedni. Tamci czasem coś tam ukradną. A tutaj Pan Jezus nie potępia ludzkich ambicji, tylko ambicją niech będzie służba. Tak jak Chrystus. Pan Wszechświata. Co przyniósł? Służbę. Nie ma większej ofiary, kto życie swoje daje za przyjaciół. On się zaprzyjaźnił z tobą, ze mną, ze wszystkimi i za nas oddał swoje życie. I to już połowa kazania. Słowo służba. Bo będziemy żyli w nienormalnym świecie, jeżeli tego nie zrozumiemy. A druga, wasz cudowny ksiądz proboszcz prosił mnie, żebym tu dzisiaj nie opowiadał za dużo, tylko przedstawił się jako świadek wydarzeń związanych z księdzem Jerzym Popiełuszko. A muszę wam powiedzieć, że ja nie znałem księdza Jerzego, tam jego kolega mi opowiadał, że jeździł na wakacje z takim popiełuchem jakimś tam. No to Popiełuch, dobrze. Młodszy kolega to tam człowiek nie zwraca uwagi. A potem, że odprawia mszę świętą na Żoliborzu, że takie tłumy ludzi przychodzą. Ja byłem wtedy duszpasterzem też internowanych w Białołęce. Tam byli ci wszyscy przywódcy, najważniejsi ci z pierwszych stron gazet Solidarności. I oni mnie namawiali, niech ksiądz przyjdzie nam, na Żoliborzu, takie są, ej, a my tam, to takie tam manifestacyjne, mnie to nie interesuje. I pewnego dnia poszedłem. Słuchajcie, wbiło mnie w ziemię. Tego się nie spodziewałem. Tłumy ludzi, no, to się zdarzało. Nastrój. Głęboko modlitewny nastrój. Ksiądz Jerzy mówił kazanie nie takim kaznodziejskim głosem, tam z ozdobnikami jakimiś. Broń Boże, nawet tak powiedział sobie zwyczajnie bardzo. A słowa padały jak na taką ziarno, na taką świeżą glebę. Ludzie wsłuchali. Czasem jeszcze oklaskami. Dawali znać, że rozumiemy, co Ty do nas mówisz. Przepiękne słowa. A potem modlitwa z okazji po Komunii Świętej dziękczynna, którą wykonywali najlepsi nasi aktorzy, których też znałem z telewizji, z teatru.
Oni tam byli. Mówię, przepiękna poezja i ludzie też słuchali. Modlili się razem z nimi. Nawet i mówię potem pana Szczepkowskiego chyba nawet, mówię, kochany, wy tu jesteście arystokracją. Wytłukli nam naszą arystokrację polską, ci i hitlerowcy, i komuniści, wszyscy. Ale wy tu jesteście teraz polską arystokracją. Was wyrzucą z tych desek waszych teatralnych, z czego wy żyjecie. Niech się ksiądz nie przejmuje o nas. Bo takiej publiczności, tak powiedział wtedy, jaką my tu mamy, takiej, no nie publiczności, widowni, jakiej my tu mamy w kościele świętego Stanisława, to nigdy na świecie ani nie mieliśmy, ale nie będziemy mieli. Dla nas, aktorów, to jest ogromna promocja. No potem ogłoszenia. Ludzie, którzy przyjeżdżali z całej Polski, przedstawiali się tam. Tłumy ludzi. To rzeczywiście się czuło wtedy, że ja jestem nagle w innym kraju. Ten PRL taki, który zawsze mi tak doskwierał, że dlaczego ja muszę żyć w takim kraju, w kłamstwie, w tych różnych towarzyszach, tam różnych nie wiadomo co. To bolało mnie strasznie. I tu nagle słyszę ludzie uśmiechnięci, zadowoleni do siebie, cieszą się, śpiewają, biją brawo. No tak. A potem z góry, z tego balkonu, bo tam na balkonie byłem, tam msze święte, patrzę na dole las mikrofonów, dziennikarzy, a naprzeciwko nich drobna, skromniutka postać kogo? Księdza Jerzego, polskiego kapłana. Jak się mówiło, takiego bardzo przeciętnego, on żadnego stanowiska nie miał. Nie miał takiej wspaniałej parafii, jak wasz ksiądz proboszcz ma, jak tu. No taki sobie był, prawie na marginesie. I te mikrofony. I on przemawia, a tutaj tłum ludzi. A zaraz tam za nimi milicja. Zomowcy z pałami. Boże, co z tego będzie? Do czego to doprowadzi? Jeden człowiek, słaby, a tutaj taka potęga. Potem mu powiedziałem, <laughs> nawet mówię, słuchaj Jerzy, ty jesteś taki mały papież, wiesz? Ten plac będzie nazwany twoim imieniem. Nie wiedziałem, że jestem prorokiem, tylko pomyliłem się, nie plac, tylko ulica jest nazwana obecnie księdza Popiełuszki.
Ale wtedy to wyglądało rzeczywiście przedziwnie. No więc to był dla mnie taki popiełuch i nagle zobaczyłem, ojej. A drugi raz, kiedy właśnie szedłem do internowanych i on przyszedł do mnie i mówi, słuchaj, do internowanych chodzisz, to tam wiesz temu, a powiedz to, a to zanieś to, a pozdrów to, a i tak dalej. Ja mówię, dobrze, dobrze, dobrze. No i rzeczywiście tam od Bożego Narodzenia po stanie wojennym chodziłem tam do tego więzienia. I kiedy powiedziałem, że pozdrawia was ksiądz Popiełuszko, cisza była jak tu teraz u was. On się, o, to ksiądz Popiełuszka, to proszę, bo ja... Ja mówię, ojej, to ten Popiełuch tam jest tak niesamowicie znany wśród nich. I to byli ludzie na najwyższym poziomie. No i potem on przychodził do mnie, żeśmy się spotykali, rozmawialiśmy. Ja tam przenosiłem jakieś do więzienia wiadomości od niego. On z kolei, taka wymiana była. I zobaczyłem, co to znaczy Słowo Boże i człowiek słaby na służbie. Wczoraj byłem w Hucie, tam gdzie jest krzyż, na pamiątkę miejsca, gdzie ksiądz Jerzy w Hucie odprawiał mszę świętą. Pierwszy raz tam ksiądz przestąpił próg tej huty. To było oczko w głowie komunistów. 5000 ludzi albo więcej nawet pracowało w tym zakładzie. Zaprosili na mszę świętą, żeby był kapłan z nimi. I znowu taki ślad tam zostawił, że do dzisiaj tam stoi taka jak gdyby kaplica i krzyż i spotykają się przy tym krzyżu hutnicy. Z tych dawnych to już niewiele zostało, ale przyjechali. Ci przymierzni, skąd jesteście? Ja z Katowic, a my z Sosnowca, a my z Rudy Śląskiej. Cały taki tłum przyjechał, by potem wziąć udział w marszu, tym od Kościoła Świętej Anny aż do Kościoła Świętego Stanisława Kostki i potem we mszy świętej, która wczoraj była odprawiana po tych uroczystościach w Hucie, w której miałem przyjemność i radość uczestniczyć. Byłem taki dumny. Z czego? Ile może zrobić kapłaństwo? Jaką ono jest potęgą ogromną. Zresztą sam jak chodziłem do tych internowanych i to Boże Narodzenie, kiedy oni tacy stłamszeni, nie wiedzieli, co się z nimi stanie i nagle, cóż, ja też, młody ksiądz wtedy przyszedłem, a oni od razu, ojej, inne życie, bo ksiądz jest z nami. I tak było właśnie z księdzem Jerzym.
Wielkie szczęście. Wiecie co, jeden z dziennikarzy, jak przyjechał do Polski, to z BBC, Anglik, taki Kevin miał na imię, i on mówił, wiecie wy Polacy, że ksiądz Jerzy to więcej zrobił dla Polski w czasie tych przemian niż prezydent Reagan. A mówiło się wtedy, że to upadek komunizmu to przygotował oczywiście Jan Paweł II. No ale potem prezydent Reagan swoją siłą i stanowczością. A mówi ten dziennikarz, nie, to Anglik z BBC. To ksiądz Jerzy więcej dla was zrobił i dla upadku komunizmu, niż mówi prezydent Reagan. Skromniutki ksiądz. Czy wy rozumiecie, co ja czuję, kiedy taki popiełuch, z którym się spotykałem, zresztą tam jeszcze w czasie wakacji nad morzem, to taka dygresja, i on mówi, o, przyjechałem, no to ja dobrze, cieszę, jesteśmy razem przez chwilę. Słuchaj, mój, wiesz, za mną dwa samochody jechały z ubówcami. Ja mówię, tam Jerzy, przesadzasz, nie mając co robić, tylko za tobą jeździć dwa sam. Tak mówi. No i tak po młodzieńczu jeszcze, bo młodzieńczemu jeszcze mówi, ale zgubiłem ich, mówi, zgubiłem ich. Ale w samochodzie mam pluskwę, mówi. Znaczy taki podsłuch, że mam, ale wykryłem, mówi. Taki był, co on opowiada? Patrzcie. Potężny reżim komunistyczny, władze, wojsko, milicja, ubowcy, cały system, żeby zgnieść jednego człowieka, którego mocą było co? To słowo, od którego zacząłem dzisiaj. Jakie, pamiętacie? Służba. Tak. On naprawdę po Bożemu przyjął tę służbę i nią pełnił. Patrzcie, i potężny system rozbijał. I to, że rzucili się zbrodniarzy, bandytów, to mamy, mieliśmy i będziemy mieli. Ale to był zbrodnia systemu całego. To zrobili ludzie w mundurach, na których nasze podatki idą, żeby im się dobrze wiodło, im się za to płaci, żebym ja sobie mógł spokojnie, bezpiecznie po świecie chodzić. A tutaj odwrotnie, dlatego ten dziennikarz mówił, że to był wstrząs dla całej Europy, że jest gdzieś taki kraj, gdzie właśnie, i to jeszcze taki cywilizowany, Gdzie system, który ma bronić obywateli, on ich zabija. Straszne. No dzisiaj słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, spodobało się Panu zmiażdżyć swego sługę cierpieniem. Jakaś tajemnica Boża jest, że ten krzyż, który wbity był na Golgocie, on ciągle panuje i wygrywa. I ten krzyż cierpienia, on nieraz też daje człowiekowi dużo. Tak. I dzisiaj, o, jak bardzo ważne są te jego słowa. Jakby się chciało, żeby ten testament księdza Jerzego był rozpowszechniany i uszanowany. W dodatku jeszcze słowa Jana Pawła II. Wyliczyli, jakich słów najczęściej używał. To Bóg, człowiek, prawda, wolność, Bóg. A dzisiaj patrzcie, wywalczona Polska krwią, cierpieniem, ofiarą. Ogranicza się przestrzeń dla kogo? Dla Pana Boga. Bo drażni niektórych, że ktoś tam nosi medalik, czy krzyżyk sobie na biurku postawi, czy że krzyż jest w szkole, czy w szpitalu, czy gdziekolwiek. Ludzie kochani, co się dzieje? Skąd się ci ludzie wzięli? Co to za towarzystwo, jakie jest przedziwne? Tu się chrześcijaństwo i krzyż zasiedziały w Polsce od 1000 lat. To jest nasza tożsamość. Komu na tym zależy? Księże Jerzy, patrzysz na to. Modlimy się za Twoją przyczyną. Ty mówiłeś tak często o prawdzie, bo bez prawdy też nie ma wolności. Bo kłamstwo zawsze pokręci życie człowiekowi, żeby nie wiem co. No człowiek jest splątany, jak jest kłamie, to wtedy musi uważać, co mówi. Nie ma wolności. A dzisiaj ciągle kłamstwo. I na się ludzie nie wstydzą. Ja mówię, przecież to kłamstwo było. No tak, ale trzeba było wygrać wybory, no to co to znaczy? Ludzie, kochani, to ksiądz Jerzy tak bronił tej prawdy. I też prosimy Cię, księże Jerzy, który tu jesteś w tej swojej cząstce swojego ciała nawet. Zresztą nie tylko tu, bo w całej Polsce są jego relikwie. Tak na marginesie wspomnę, że dowiedziałem się wczoraj, że 800 miejsc jest takich jak wy, jak tu w Belsku, gdzie prosili o relikwie i to nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Proszą o relikwie księdza Popiełuszki. Prawda?
Jak bronił każdego człowieka. Brałem udział trochę w reformie więziennictwa w Polsce i wiem, jak po Solidarności odetchnęli wszyscy. Dyrektor, którego doskonale znałem, powiedział tym funkcjonariuszom więziennym: ty, to są bandyci, ale nie mów do nich na ty. Mów do nich proszę pana i proszę pani. A dzisiaj zamyka się księdza w więzieniu i mówi mu się ordynarnie, nie będę cytował, pewnie czytaliście, jak się do niego odezwali. I kiedy go porwali? W dzień Wielkiego Czwartku, największego święta kapłańskiego, w tym dniu właśnie. Co za szatańską myśl trzeba mieć, jaka tam się kryje. To mi się przypomniało z czasów po Powstaniu Warszawskim i już po pseudowolności, jaką zyskaliśmy, jak Janek Rodowicz, jeden z najszlachetniejszych polskich młodych ludzi, tak zwany pseudonim Anoda. To przyszli ubowcy do niego kiedy? Wiecie kiedy? Wigilię Bożego Narodzenia, jak zasiadał z matką do stołu wigilijnego. I od tego stołu wyciągnęli go i zamęczyli, zatłukli na śmierć. No czy by to się miały powtórzyć tamte czasy? Księże Jerzy, popatrz i na to. Szacunek dla człowieka, kimkolwiek by był. O czystość, Boże mój, dzieci chce się dzisiaj wychowywać poza domem. Niech siedzą w szkole. Niech się seksualizują. Czy wiecie, co z tego wyrośnie, co się z tego stanie? Jakieś dewiacje? Minister, który, dokładnie minister po łacinie znaczy służący, sługa. To ma służyć nie własnym ideom jakimś szalonym, obłędnym, zboczonym, tylko ma służyć człowiekowi. Ma służyć dziecku, tak jak sobie tego życzą rodzice, a nie jak tam gdzieś wyduma sobie, nie wiadomo gdzie i kiedy. Tak, jakże to właśnie jest potrzebne. Ale może na koniec to służba, którą mógłbym się nauczyć na co dzień. Inaczej by wyglądały nasze rodziny, gdyby mąż mówił: ja, który mam kierować i odpowiadać za rodzinę swoją, być jego głową, No to ja mam tak kierować tą rodziną, żeby moja żona i moje dzieci były szczęśliwe. I to się nazywa ta służba. Nie jak ci apostołowie chcieli, o, żebyśmy tutaj mieli coś do powiedzenia. Nie. Tak masz postępować, żeby twój mąż był szczęśliwy. Nie ty, tylko twój mąż. A ty, mężu, na głowie masz stanąć, żeby twoja żona na twój widok była rozpromieniona, uśmiechnięta, od ucha do ucha, kiedy przychodzisz do domu. To tak masz chodzić koło niej, wiesz, co kobiety lubią. Tak masz koło niej chodzić, żeby ona była pełna szczęścia. I dzieci, wobec których też trzeba wymagać. Pismo Święte, jak ojciec nie obija boków synowi, to go nie wychowa. Na starość mu hołdu nie odda. To dzieciątko, on taki biedny, taki grzeczny, taki, no chodź, a może wstydzę. Nie, co to za wychowanie? Ludzie, kochani. Co możesz, to rób. Pomagaj. Nie, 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 niech się dziecko nie męczy. No dobrze. Ci potem skórę da porządnie zobaczyć. Już uczyć tej służby. Patrzcie, to jest ta służba na co dzień. I nawzajem kierujący czymkolwiek, przedsiębiorstwem, domem, fabryką, polem, nie wiem co tam jeszcze. Tak masz dawać pracę swoim pracownikom, żeby byli ci wdzięczni, żeby się cieszyli, że idą do pracy. A nie ty się cieszysz, że z nim tam wycisnął ostatni grosz z kieszeni. Oj, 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 to nie jest szczęście. Służba to jest to piękno, co tutaj nam, o którym dzisiaj Pan Jezus mówi. Nie udawajmy tych apostołów, tu ja, ja i tak dalej. Nie, nie, ja tak, bądź ambitny, ale taki, żeby wszyscy wokół ciebie byli szczęśliwi. Tak patrzę, że już tutaj za długo mówię, ale korci mnie jeszcze, żeby na koniec takie wydarzenie miałem. Płynąłem do Ziemi Świętej, a to krótko po śmierci księdza Jerzego, statkiem. I ten statek zatrzymał się na Cyprze. Nigdy tam nie byłem. Kilka godzin miał postoju, no to wyszedłem tam na rynek, chodzę. Spotkałem księdza, chyba Włocha, Franciszkanina. O, mój ksiądz, tak, tego, no ksiądz, no ksiądz, to żeśmy se z radością się przywitali ze sobą, mnie tam oprowadzał, pokazywał co jak. I taki chłopak 11-letni, może 10-letni, podbiegł i wtedy jeszcze rzadko Polacy jeździli tam w tamtych stronach bywali. I ksiądz z dumą mówi, patrz, tu koło mnie jest ksiądz z Polski. No ja też pierś wypiąłem. Ksiądz z Polski. Ten chłopak patrzy na mnie, mówi, ojej, z Polski. Jak ja kocham księdza Popiełuszkę.
Czy wy zdajecie sobie sprawę? Nagle gdzieś daleki Cypr, a tu Warszawa, męczennik i ten chłopak mały, on kocha księdza Popiełuszkę. Wy macie też tu skarb, relikwię jego. Przychodźcie często, pytajcie siebie, czy chcę i czy umiem służyć, tak jak on. I to jest początek i zarzewie szczęścia każdego z nas, szczęścia każdego z was i radość księdza Jerzego w niebie. Amen.